Druga taka sama?
No. O kur... Ta jest gorsza nawet, no.
Ojejku, co się stało?
Kurwa, rodzę.
Chyba że macie magnes któreś. Niestety. Ja też nie.
No skurczu?
Tak. Trzymaj jeszcze. O Jezu, Sarka.
Nadal uważasz, że to był dobry pomysł?
To był zjebany pomysł, a jak znajdę tego, który mnie na to zaprosił.
Bo to strach! Ci są pili! Gryzą piach! Przestań tańczyć, bo to zło! Możesz sobie złamać nogę! Zostaw piaskownicę! Pełna jest zarazków! Nie chodź na koncerty! Tyle tu hałasu! Nie ryzykuj zdrowia! Na dziewczę ponętne! Przestań już oddychać! W powietrzu bakterie! Tarzam nogi w brudnym piasku! Głaszczę psa mimo zarazków! Chodzę boso uśmiechnięty! Bo ja najwyraźniej jestem zdrowo jebnięty!
Ale nikt nie powiedział, że tu przyjeżdżają normalni ludzie.
Halo hadziki, kiedy meta, bo już nie mogę.
Ja podchodzę do Hunt Runa pierwszy raz, więc nie mam zdania na ten temat jeszcze, ale przyznaję co do imprezy, że jest dobrze.
Biegacze zawsze mają dwie strony. Zdrowy tryb życia, ale muszą mieć też i weekend.
I to jest weekend?
To jest weekend.
Sam bieg sam w sobie, no to wszędzie można pojechać. Tutaj jest i dzień wcześniej się już zaczyna impreza, następny dzień dalej trwa impreza, a na większości biegach to jest po prostu przechodzisz, pobiegasz i nie wiem, posiedzisz potem chwilę z godzinę, dwie i praktycznie się kończy impreza. A tutaj no trwa cały weekend, no tak więc można idzie się pobawić.
Tak się bawi, tak się bawi!
Braveheart Legionowo!
Mamy siłę, mamy moc!
Malujemy całą noc!
Trenujemy!
Od rozwodu z żoną. <laughs> Czyli od 14 lutego. Męczę się cały czas, żeby tutaj wystartować.
Z której jesteś? Ja to z 10:45. Aha, uważaj, uważaj! Takie rzeczy są zdrowe.
Młotko?
Nie rozwaliłeś?
Nie. Nogi?
Nie przygotowywałem się w ogóle, nie? Ja daję po prostu na charakter. Także albo dam radę z charakterem, albo nie. Trzeba być po prostu dzikiem, nie ma czegoś takiego. No albo się przełamie, albo się nie przełamie.
Nie ma czegoś takiego, że nie da rady, nie? Każdy da radę, tylko trzeba się przemóc.
Zwariowałem, na 60 sobie wiek sprawiłem, kurde.
Jaki trening?
Jesteś jak 80% uczestników, zapomniałeś się przygotować.
Tragicznie. Nie wiedziałem, że będzie tak ciężko.
Jajca się mają dziać! Mama mi powiedziała, że jestem za gruby, więc postanowiłem wystartować.
Całą noc.
Normalnie do upadłego trenowaliśmy.
Ja, znaczy nie wiem jak tutaj koleżanki, ale ja biegać nie lubię.
Raz na rok jest jakiś głupi pomysł, w tym roku padło na Hunt Run.
Nie, myślałem, że będzie ciężej, przygotowaliśmy się 3 miesiące, głównie tańce.
W ubiegłym roku po biegu powiedziałem, że nigdy więcej.
I ty mnie przekonał.
Pozdrawiam cię żono, nigdy więcej. Nigdy.
To jest mój pierwszy Hunt Run, jest obawa, ja bladego pojęcia nie wiem, wy mnie tutaj zabijecie. Ja! A, cholera! Czekaj, kurde, bo szpagat, kurde, zrobię.
A jakbym mogła taki wipowski bieg ominąć, naprawdę.
To jest to. Ale fajnie, bo jest mokro i można się... To świnki lubią najbardziej.
Trzymam!
Znowu?
Bark!
Dlaczego akurat tutaj? Tak szczerze to nie wiem, tych o dwóch się kiedyś ostro upiło, zapisali się i myślałem, to jadę z nimi. No i przyjechałem.
To nie chodzi o to, to chodzi tak, z daleko od domu, z wariatami i w błocie, to jest piękne. I ja dziękuję, dobranoc, pozdrawiam wszystkie dziewczynki, najlepiej rude.
Także jesteśmy gotowe.
To jest mój pierwszy start w elicie. Niby nie spodziewam się, że będzie to coś trudnego, na pewno jakieś wyzwanie, ale z racji, że właśnie elita po raz pierwszy w życiu, to no mam takie obawy, że po prostu czemuś nie podołam i skończę 12 godzin później. Różni się tym, że jest nastawione bardziej na bieganie pod czas, na zajmowanie miejsc, są inne zasady, nie można nikomu pomagać, nikt nie może tobie pomagać. Robisz przeszkodę do upadłego, albo się poddajesz, oddajesz opaskę Elite i przechodzisz do sekcji Open, czyli otwartej dla wszystkich uczestników.
Muszę elitę utrzymać. Nie. Muszę utrzymać elitę. To jest najważniejsze.
Jasne, ci co na przykład przyjeżdżają tu elita, no to oni przyjeżdżają po jakieś tam wyniki, po czasy, a większość ludzi tak jak my, gdzie jest na przykład 10 kolejnych fal, to oni przyjeżdżają się po prostu rozerwać, uciec od życia codziennego, od problemów, bo na pewno tu jest 3/4 ludzi, co pracuje za biurkiem i mają na głowie tyle narzucane, że gdzieś muszą się rozerwać i wyrzucić wszystkie swoje jakieś tam problemy.
Zajebiście.
Naprawdę, powiem, przebiec na przykład 12 km z przeszkodami i dobiec jakoś tam z jakimś jeszcze w miarę powiedzmy dobrym czasem na tej mecie, to przez 2 tygodnie nikt w ogóle nie ma jakiegokolwiek problemu na głowie, na duszy i chodzi z uśmiechem od ucha do ucha.
Prawda jest taka, że jesteśmy nie zawsze tacy, jakimi być chcemy. Nie idealni, dobrze to wiemy i mamy źle w głowach, że żyjemy. Nie musisz być, kochanie, dobra, mądra, śliczna. Taka jaka jesteś, jesteś zajebista. Nie ściemniaj sobie, żeś do ideału bliski. Taki jaki jesteś, jesteś zajebisty. Nie musisz być, kochanie, nie wiadomo jaka. Taka jaka jesteś, nie jesteś nijaka. Nie musisz udawać fajnego, tak jak każdy. Taki jaki jesteś, dla mnie jesteś ważny.
Wstyd by było nie wystartować. Mój trzeci Hunt Run. Jedna z takich najfajniejszych imprez w Polsce. Hunt Run to jest, ja wiem, coś pięknego powiem. Walczysz sam ze sobą, swoje słabości.
Halo, haloski!
Ja już mam dość tego barku. Nie chcę się wyjebać, bo tragedia. Kurwa! Ale wstyd.
A widzicie? Tak jest, jak się rodzi. Nie? Tak się właśnie stęka.
Tutaj przyjeżdżają dziewczyny, takie prawdziwe dziewczyny i to naprawdę takie, powiem, że tak mogę się brzydko wyrazić, takie dziewczyny z jajem.
W błocie, ale zawsze dama.
Są księżniczki, są dziewczyny, są kobiety. Te, co tu przyjeżdżają, są niesamowite z każdego względu, bo nie boi się upaćkać w błocie od stóp po czubek głowy jeszcze dalej, połamać sobie 4 paznokcie, poobcierać sobie kolana, kostki, łokcie.
Teraz będą drzazgi w dupie.
Jest! Jest! Nie, fajnie, fajnie.
W tym roku biegnie tutaj około 4000 osób i większa większość to są kobiety.
Świetna zabawa, naprawdę. Jestem pierwszy raz. Polecam wszystkim. Super.
You are so beautiful. To me. You are so beautiful. To me. Can you see? You're everything I hope for. You're everything I need. You are so beautiful to me.
To dziewczyna to jest dziewczyna, a nie, że paznokieć się połamie i wielki płacz.
Nogę tam daj do tego, nogę. Nic się nie stało, wstanę.
Pozdrawiamy!
Teren wizję! Teren wizję.
To się ma chyba w sercu, wiecie?
Tam kawałek dalej.
Tą dzikość.
Właśnie się zżygałam ze zmęczenia.
Słyszałem, że to ty go wkręciłaś.
Tak, jestem drugi raz. O kurwa. Ale już teraz jest dobrze. Zżygałam się, jest mi lepiej.
Zżygałeś
<laughs> No, autentycznie. Ze zmęczenia.
To jest właśnie to, że dziewczyny są konkretne, wiedzą, czego chcą i się nie boją wyzwań.
Kurwa mać. Dobra, jadę. Nara.
Uciekaj!
Ja pierdolę.
Jupi! Rób zdjęcie!
Daj! O! O! A to takie śmierdzące błoto.
I aczkolwiek mogę być tego pewien, że takie wypady, na przykład małżeństwo czy jakieś tam związki, to tutaj to będą się jakoś tam bardziej zacieślały niż takie, co będą siedzieć w domu przed telewizorem na kanapie cały dzień.
Idę już, już.
Jakie to śliskie!
Jaki jest sposób, żeby pokonać tą przeszkodę?
Właśnie taki.
Pomagać sobie nawzajem, najlepiej kobietom.
A najlepiej ślizgiem.
Delikatnie, o! Żeby nie uszkodzić nikogo.
Dobrze jest.
Chodź, śmiało, potem na bark. Dajesz, dajesz. Kładź się na ścianę, do góry, na bark, noga na bark.
Dawaj do góry!
Masz śliskie buty.
Mam śliskie.
Łapiesz z tyłu, o właśnie, no.
Grzesiu? Wybacz, wymacam cię. Teraz nogi podaj.
Michał.
Jakoś bym ci pomógł, ale...
Nie, nie, nie.
Raz? Sama? Sama?
Tak!
Kurde.
O, dzięki chłopaki. Bardzo mi się to podoba.
Do usług, do usług.
Damy radę?
O Boże. Ale jaka ciepła jest ta woda.
O, jak to dobrze ciepło. Tu jest dobrze ciepło. Ja tu zostaję, słuchajcie. Tu jest dobrze ciepło.
Dobrze,
ja się muszę ogrzać. Tu jest ciepło.
Do tego my mamy jakoś tam fajnie, bo się fajnie biegnie i biegniemy sobie, idziemy, czy pokonamy przeszkodę i tu nagle wyprzedza nas jakaś ładna tam dziewczyna, kobieta. Więc ja się szczerze czuję głupio, mówię, jak to jest możliwe? I ona mnie wyprzedziła. Mówię, no gorszy być nie mogę, no to... No i taka motywacja też na tych biegach, tak żeby jakoś tam sobie gonić, dobiegać, pomagać.
Jest zajebiście! Za rok znowu jesteśmy i polecamy ten bieg! Woo!
Nie, powiem ci, myślałem, że dziewczynę tu znajdę, a kurwa same samce, nie wiem, o co chodzi. Ej, dziewczyny!
Ej, chłopaki!
Sorry! Jesteś? Chodź, chodź, przetul.
Ej, dzieci na mecie czekają, biegnie. No.
Wychowam jak swoje, chodź.
Słuchaj, to nie jest dla małych dziewczynek i małych facetów. To trzeba być kurwa nie zajebistym facetem albo z jakimś crazy wariatem.
Ła, no kurwa mać, znowu tam... Która? No to lewa! O!
Ja się z tego i tak będę cieszyć, jak to skończę. Rok temu się cieszyłem, teraz też będę.
Dawaj, Grześ. I tak damy radę, będziemy za rok.
Dużo mi to pomogło. Znaczy w moim przypadku to bieganie mnie odmieniło. No człowiek musi, no co, pokonać samego siebie, pokonać swoje słabości. Moje motto to jest takie, <laughs> że <laughs> no co mam powiedzieć, no prawdziwym zwycięstwem jest wygrać z własnymi słabościami. O.
Masakra.
Jaka masakra!
Nie mam siły nic powiedzieć.
Dajesz! Ślizgiem. Ślizgiem.
Super. Przejdzie i pójdzie. No może już damy radę.
Ja ogólnie chciałem też zmienić swój cały tryb życia, bo dużo się zapuściłem, bo ogólnie pracuję jako grafik, więc też siedzę całe dnie przy komputerze, nie mam ruchu, a takie coś jest bardzo fajne, żeby rozruszać się, odstresować od wszystkiego całego tygodnia pracy.
Mnie się wydaje, że my jesteśmy w ogóle takim narodem szwendającym się. Kiedyś to były różnego rodzaju rajdy piesze, w dalszym ciągu zresztą są. No a teraz na potęgę Polacy biegają. Nie, wydaje mi się, że lubimy się jednoczyć właśnie między innymi w takich imprezach sportowych, bo dużo rzeczy jest, które nas dzieli.
Żyjemy! Ciężko, ale zajebiście, naprawdę. Fajny sprawdzian samego siebie.
Skoro tak mówią, to trzeba się tego trzymać.
Yeah!
Ludziom, którzy we mnie nie wierzyli, chciałem zadedykować tylko to, mogą mnie pocałować. O, centralnie w sam środeczek.
Dzień dobry! Znowu mam garnuszek. <laughs> Znalazłam tak jak w tamtym roku, ale teraz mi pasuje do gwizdka i do tego, i do stanika.
O, bardzo ładnie. A co robisz z garnuszkami?
W jednym rosła bazylia, a w tym będzie, znaczy miała rosnąć bazylia, rosła rukola, a w tym zasadzimy miętę, co?
Tak,
mięta? Zrobimy sobie, będzie mięta. Tak, będzie mięta, bazylia i zapraszam do Legionowa na jakieś pesto. <laughs> Pozdrawiam!
Pozdrawiam, pa! Cieszę się, że cię spotkałem.
Super! Garnuszek musi być na filmie.